Siemano, witam serdecznie w kolejnym odcinku, w kolejnym dniu.
Pięknym, słonecznym.
Nieco zimniejszym niż rok temu. Na początek podejdź proszę z drugiej strony. Musimy tak zrobić, żeby coś pokazać. Tu ja uchylę rąbka tajemnicy. I szybko, żeby nie zgasło. Szybko. Szybko. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Kochani, równiutko roczek, dzisiaj mija. Jak ta wędzarnia jest u mnie? Z czego ty się śmiejesz? Ładnie zaśpiewałem.
Jak zawsze.
H&G Smoker. Maciek Piątkowski postanowił właśnie w tym dniu mnie przekonać do wędzarni elektrycznej. Powiem wam tak, skurczybykowi się udało. Od tego momentu, kiedy ta wędzarnia jest u mnie, to lokomotywa była dosłownie używana sporadycznie. 2 albo 3 razy, już nie pamiętam, przy takich dużych ilościach. Więc ta wędzarnia naprawdę zrobiła takie, jakie tylko krowa nie zmienia zdania, więc ja zdanie zmieniłem i uważam, że elektryczna wędzarnia, wędzarnia XXI wieku, tylko mega wygoda, mega szybko i mega dobrze. Więc wiele osób już tą wędzarnię od Maćka zakupiło. Wszyscy są takiego samego zdania jak ja. Spójrzcie, ja jeszcze raz wam to samo wszystko pokażę, bo spójrzcie, tak wygląda wędzarnia tu, co niektórzy zarzucają, oczywiście żartami, taki Łukasz Bikowski na przykład, że to jest pomalowane. Tam z tyłu też, wszystko grubo, do tego poobklejana tym dymem od tego wędzenia, bo ta wędzarnia, uwierzcie mi, ona pracuje. Ona, to nie jest tak, że na święta raz, na Boże Narodzenie, na Wielkanoc drugi raz. U mnie to jest 4-5 razy w tygodniu, non-stop wędzenie, 2-3 kilo, ale jest, często i gęsto. A ona spokojnie mieści 15 litrów, tak jak powiedziałem, na wędzarni. Test wędzarni elektrycznej, czyli film dokładnie 28 września rok temu, który publikowałem z testowania tej wędzarni, kiedy była jeszcze piękna i młoda, tak jak ja. To.
No i tylko wędzarnia się postarzała, a ty jesteś wciąż piękny i młody.
Tylko wędzarnia, jestem nadal piękny i młody. Bardzo wiele rzeczy się przez ten rok i szczupły.
I szczupły.
Tak Maciek, to przez ciebie i przez twoją wędzarnię tak kilogramy lecą. Lata lecą. Niestety, stety, bardzo wiele rzeczy się zmieniło przez ten rok. Mam nadzieję, że jak dożyję, jak mnie nie wykończysz, do następnego roku się zmieni jeszcze więcej.
Maciek w tych wędzarniach kilka rzeczy już ulepszył, mianowicie wentylator, ja kiedyś mówiłem, ale powtórzę się, ten wentylator nie jest już w tym miejscu, tylko jest od dołu, czyli powietrze, które osusza nam wędliny, przelatuje przez grzałkę, czyli jest ciepłe, nie zaciąga z zewnątrz zimnego powietrza, tylko od razu powietrze jest ogrzane i wszystko dzieje się szybciej. Kolejną zaletą to jest termoobieg. Termoobieg robi taką robotę, kto ma, to wie, o czym mówię. Inne wędzarnie na rynku, wiele innych wędzarni na rynku nie posiada termoobiegu, ale H&G Smoker posiada. Maciek zrobił takie etykiety, później mi dosłał, to jest szczere złoto, 20 etykiety, tabliczka to jest szczere złoto 64-karatowe.
Tabliczka, nie etykieta.
<laughs> Także naprawdę powiem Wam, że jestem mega zadowolony. Ta wędzarnia jest naprawdę spracowana, zjeździła pół Polski, była w Mielnie, była w Żorach dwa razy. Raz na odcinku z Remigiuszem Rączką robiliśmy 28 września, ta wędzarnia była u mnie, a 2 października była już w Żorach, gdzie robiliśmy kiełbasę drwala dla TVP. Do tego Mielno, Płock i wszystkie okoliczne dożynki, <laughs> gdzie się robiło kiełbasę. I nie tylko oczywiście, bo takie tam mniejsze różne też się zdarzały, ale no bardzo, bardzo wiele zrobiło.
Dla naszej OSP ile narobiłeś?
Ta wędzarnia zrobiła pysznych rzeczy. Jestem mega zadowolony. Mogę jeszcze raz wszystkim polecić. Wiele osób szuka. Ta jest akurat pojemność 250 litrów. Maciek robi 600 litrowe, 300 litrowe, 200 litrowe. Robi wyższe, czyli takie z przeznaczeniem do węgorzy, gdzie węgorze są długie, ale uwierzcie mi, jestem zadowolony. Tak jak z ciebie na początku. <laughs> Nie, naprawdę super. Super sprawa. I co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Piszcie w komentarzach te osoby, które posiadają H&G Smokera, czy to takiego, czy większego, czy mniejszego, jakie są wasze spostrzeżenia, odczucia po jakimś tam użytkowaniu tej właśnie wędzarni. A jak ktoś chce zakupić, link macie w opisie. H&G Smoker, czyli wędzarnia elektryczna, Maciej Piątkowski. Polecam w 120%, bo naprawdę jest super sprawa. Zresztą Maćka co niektórzy mieli okazję poznać, bo był na zlocie. O, wędzarnia była na zlocie teraz znowu, nie? W Żorach.
Tak, ale też Maciej tak zawsze odpowiadał fajnie na pytania, bo też tam słyszałam, jak się pytali.
I to jest istotna rzecz, żeby mieć kontakt z osobą sprzedającą, a nie do bramy i się nie znamy.
Tylko nie w niedzielę o 24.
Tak jak ja mam, nie?
<laughs>
A jeszcze mam jedno pytanko, a to godzina pierwsza w nocy. <laughs> Ale to nic, takie są czasy, czasami tak się zdarza, czasami ktoś jest niekoniecznie wypoczęty i mu przyjdzie na zadawanie pytań, więc jak wstanę, to odpowiem. Przeważnie zawsze.
Więc jeszcze raz polecam H&G Smoker, rewelacyjna wędzarnia, robi mega robotę, super pojemna, nie kosztuje milionów. Miliony, dobrze to powiedziałem?
No chyba dobrze. No zdarzyło ci się.
Co mi się zdarzyło?
Dobrze coś powiedzieć.
Ta moja kobieta to mi zawsze wszystko robi na przekór, naprawdę.
No już nie narzekaj tak na mnie.
Naprawdę. O, muszę wam jeszcze coś pokazać, bo jak Maciek takie ładne ma te. Teraz, o, ta jedyneczka wisi. Widzicie, jaka okazja dzisiaj, naprawdę. Roczek, super sprawa, nie? To tą miseczkę Maciek mi przywiózł na zlot. To jest specjalna miseczka dopasowana tu w to miejsce. Właśnie, żeby nam ta smoła z generatora dymu podczas wędzenia z rury dymnej kapała właśnie do tej miseczki. O ruszcie ja mówiłem, czy nie?
Coś tam wspomniałeś, że jest róż.
Aha, ale słuchajcie, właśnie ruszt. Takie ruszta można u Maćka też zamówić razem z wędzarnią. Pod wymiar oczywiście też. Zdarzyło też się tak, że pewna osoba, bo tu jest raz, dwa, trzy, cztery półki, zamówiła kilka tych rusztów. Rusztów, dobrze powiedziałem, nie?
Mhm.
Dlatego, że do ryb, do serów idealna rzecz, można wędzić na leżąco.
A przez to światełko to jeszcze coś widać?
No dobra, się wyczyści. Już musiałeś akurat, nie miałeś nic. Miałeś stać daleko i pokazywać te rzeczy takie, które ja pokazuję, a nie sama jakieś tam rzeczy wypatrywać. No, spokojnie.
No.
Spokojnie.
Ostatnio też się musiałam uwagę zwrócić i tak samo.
Pójdź, a weź jeszcze przybliż, ja muszę coś jeszcze pokazać. Spójrzcie tu, jak grubo jest tego nalotu. I ten termoobieg, jak on się kręci, to on rozdmuchuje ten dym i też osiada ten właśnie nalot, takie skropliny te czarne na tych ściankach. Ale wiecie co? W niczym to nie przeszkadza. O, dobrze, że ten kij tutaj jeden jest. Patrzcie. Ten kij, na którym mam termometr, nie był czyszczony. A ten był czyszczony. Jest mała różnica, nie? Ten to w ogóle jak wyczyściłem, to się zrobił, patrz, prawie w kolorze wędzarni.
Taka malutka. Mm.
No widzisz, jak ładnie zrobiłem? Elegancko. Elegancko zrobiłem. Kabanosik drwala leży, jedyneczka wbita na pierwsze urodzinki. Mam nadzieję, że tych urodzinek ona dotrwa dużo, dużo więcej. Tu nie chodzi o to, żeby jak się nam zabrudzi, bo oczywiście... O, dzisiaj miałem pytanie fajne, bo napisała do mnie osoba, czy... Bo będzie zamawiała Maciek u ciebie wędzarnię. Czy 250 litrów, czy 300? Nie naciągałem go na 300 litrów na tą droższą, tylko powiedziałem, że 250 mu wystarczy, ale pytał się, czy wybijać wewnątrz blachą. Ja mam do tej wysokości wybite, obite, więc powiedziałem, że to zależy od budżetu i prawdopodobnie jest łatwiejsza w utrzymaniu czystości. Ja jej nie czyszczę, co widać. Uważam, że nie ma takiej konieczności. Wszystko się wędzi super. Więc tak mu to właśnie powiedziałem, ale to wszystko zależy od Was, jaką chcecie wędzarnię i czy chcecie, żeby była w środku wybita blachą, tak jak od dołu, czy od boków. Od góry chyba nie jest wybijana, jak dobrze kojarzę.
No, chyba tak to chciałem powiedzieć. Jo, tak to chciałem powiedzieć. I słuchajcie, jeszcze jest rzecz taka, że przez ten cały rok nic mi się nie stało. Nawet razu przy tej wędzarni, gdzie ona jechała, była, wiadomo, wstrząsy podczas jazdy, cokolwiek tam się może zdarzyć, gdzieś tam jakieś tory kolejowe czy coś i tak żałka czy coś, nic się nie działo. Jechaliśmy do Mielna, pamiętam wtedy, to nawet Maciek na tą okoliczność przysłał cały zestaw części, bo mamy współpracę z Maćkiem i to nie jest naciąganie, bo mamy współpracę, tylko naprawdę jest szczera opinia na temat tej wędzarni, zresztą co wiecie, nie? I Maciek przysłał cały karton części zapasowych na wypadek, gdyby się coś stało. Przez rok czasu.
Bo tam już nie byłoby.
Tam była druga wędzarnia, tylko kilku desek brakowało i mogłem drugą wędzarnię złożyć. No, generatora jeszcze mi nie wysłał wtedy do tych części, ale to mi niepotrzebne było, tylko że to po prostu było w razie gdyby. No ale na szczęście nie było takiej konieczności, więc naprawdę wszystko działa bez zarzutu. Wędzarnia na medal. Ja tam się cieszę, kurde, z niej naprawdę mega. Ona ogólnie u mnie to jest pod dachem, jak ja wędzę, bo żeby mi nie zamokła cała, bo po prostu tak podejdź jeszcze coś pokażę innego. Jakbyśmy wędzili, jak jest na przykład deszcz, mały czy duży, to jest duży wylot dymu, duży komin. Nie wiem, ile to ma, ile to jest.
O, dla mnie to
Dobra, ja sam powiem, ile to jest. Chyba
niewyobrażalna wielkość. Znaczy długość.
10 cm chyba tutaj to ma. Niewyobrażalne. I czasami jakby deszcz padał, to by mogło nam padać na rzeczy wędzone, ponieważ dach jest w pionie, poziomie. Boże, co ty mi namyliłaś, bo mi już raz jakieś, wiesz.
Że w pionie.
Co? W poziomie jest prawie dach, znaczy jest skos mały. Widzisz? Pokaż ten skos mały. Tak, ale jest duży otwór i naprawdę mogłoby nam kapać. Dlatego ja mam ją na granicy przy otwarciu drzwi garażowych i nam tam nic nie nakapie. I dym jest wyciągany na zewnątrz, więc naprawdę, naprawdę super rzecz. W ogóle zaraz będę wędził też, bo będzie, już Was mogę teraz zaprosić na kolejny odcinek, będzie boczek, tak dla odmiany drwala, ale żeby był drwala, to musi się czymś wyróżniać, a wyróżnia się, więc zapraszam już teraz na kolejny odcinek, który będzie jutro rano, ale pizga, jak w Kieleckim, masakra.
Dobrze, dobrze, że ja założyłam bluzę.
A ja?
A ty to możesz marznąć. Ty lubisz chłód.
A ja mogę marznąć, no jo, no najlepiej. Mnie to zabić całkowicie. Właśnie nie wiem, czy dożyję jeszcze do następnych urodzin. Na razie mamy roczek. Zobaczymy, czy jeśli dożyję, to będzie drugi roczek, trzeci roczek, piąty roczek. Nie wiem, jak ona będzie, bo komora wędzarnicza się pomniejsza. Tyle tego tam się osadza, że za chwilę będzie tylko takie pół kabanosika włożę już potem na któreś tam urodziny, bo już nie zmieści się.
Niedługo się kilogram kiełbasy zmieści.
Kochani, zapraszamy na naszą grupę na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie, Instagram Swojskie Gotowanie. Jeśli chodzi o wędzarnię, link macie w opisie do H&G Smoker, czyli Maciej Piątkowski. Zamawiajcie niedługo Boże Narodzenie, potem Wielkanoc i nie tylko, bo jednak na każdą okazję sobie zrobić swojskie wyroby samemu to jest radość nie do opisania. Polecamy, pozdrawiamy, cześć!